Marka Arbos we Włoszech ma długą historię. Po kilkunastu latach nieobecności na rynku, w 2015 roku została przejęta przez chińskiego potentata Lovol. Efektem tego są oferowane obecnie ciągniki Arbos. Stylistyka pochodzi z Japonii, silniki z Włoch, a podzespołu przekazania napędu, czyli skrzynia biegów oraz przednia i tylna oś to konstrukcje Lovola. Silnik Kolera montowany w serii Arbos 5000 to 3,4 litrowa jednostka produkowana we włoskiej fabryce Lombardini. Według producenta w dostarczonym do testu Arbosie 5130 Global silnik osiąga moc 136 koni mechanicznych przy obrotach nominalnych 2200 obrotów na minutę. Arbos 5130 pod względem designu prezentuje się dobrze. Jasne wnętrze wygląda estetycznie, ale naszym zdaniem łatwo się będzie brudzić. Dobrze, że mata podłogowa jest ciemniejsza. Pomimo dużych szklanych drzwi i składanego siedzenia pasażera, wejście do kabiny nie jest komfortowe. Sterowanie w głównej mierze jest mechaniczne. Elektromechanicznie załączany jest wałek WOM, blokada mechanizmu różnicowego i przedni napęd. Skrzynia przekładniowa w dostarczonym modelu miała 3 zakresy po 5 biegów i 2 biegi przełączane pod obciążeniem. Służy do tego przycisk na dźwignię zmiany biegów, który znajduje się pod kciukiem. Rewers jest mechaniczny i trzeba użyć trochę siły, żeby zmienić kierunek jazdy. Rozstaw osi 2397 mm, wysokość całkowita 2,8 m, a masa własna to niecałe 5 ton. Po podniesieniu maski Arbosa mamy łatwy dostęp do akumulatora. Odpinając zamknięcie zatrzaskowe można odchylić kondensator klimatyzacji i oczyścić chłodnicę. Trudniej jest z filtrami powietrza, które są na wierzchu, ale chwilę się trzeba pogimnastykować, żeby je wyciągnąć. Arbos w wersji Global nie ma EHR-u. Przydałaby się chociaż mechaniczna dźwignia do sterowania podnośnikiem podczas sprzęgania maszyn z ciągnikiem. Na pochwałę zasługuje natomiast instalacja do zbierania oleju resztkowego ze złączy hydraulicznych.
Arbosa przetestowaliśmy podczas jesiennej orki na lekkiej i średniej glebie bielicowej, zaorując słaby rzepak. Gleba była wilgotna i nie stawiała dużego oporu. Pracowaliśmy na wysokim pierwszym biegu z prędkością około 7,5-8 km na godzinę przy 1650 obrotach na minutę. Po zaoraniu pola o powierzchni 5 hektarów kontrolka stanu paliwa wskazywała rezerwę. Więc pojechaliśmy na stację, żeby dokładnie sprawdzić, ile oleju napędowego ubyło ze zbiornika. Okazało się, że wlaliśmy około 100 litrów, więc mamy podejrzenie, że zbiornik jest mniejszy niż podaje producent. Podsumowując, Arbos 5130 potrzebował około 20 litrów paliwa na zaoranie jednego hektara. W podobny sposób obliczyliśmy zużycie AdBlue, które wyniosło około 3,8% w stosunku do zużycia paliwa. Ciekawe wyniki Arbos osiągnął na hamowni. Na WOM ciągnika zarejestrowaliśmy moc 138 koni mechanicznych i maksymalny moment obrotowy 526 Nm przy obrotach 1200 obrotów na minutę. To nadzwyczaj dobry wynik, ponieważ producent podaje moc nieco mniejszą. Przebieg krzywej mocy uzyskany na hamowni odbiega od typowego dla silników rolniczych. Przede wszystkim nie ma zakresu mocy stałej, a moc nominalna jest jednocześnie mocą maksymalną. Pozytywne jest jednak to, że spadek mocy nie następuje zbyt szybko wraz ze zmniejszeniem obrotów silnika i przy 1900 obrotów na minutę nadal jest do dyspozycji około 124 konie mechaniczne. Więcej szczegółów na temat testu Arbosa znajdziecie w Profi 2 2019.